Hejka!
Lila loves the kingdom because that's where she met Bingo.
Witajcie w kolejnej grze Bluey. Zapraszam serdecznie. Będzie to też pogadanka. Jest to gra darmowa, jak i płatna. Płatna pod tym względem, że jest tu abonament, więc to jest minus. I moim zdaniem ten abonament jest stosunkowo za drogi w stosunku do tego, co dostajemy w świecie Blue. Natomiast dzięki temu będziemy mogli grać większą ilością postaci, dostaniemy jakieś nowe mapki i tak dalej, nowe światy, nowe miejsca, gdzie możemy odgrywać te przygody.
Bandit! Chili!
E, więc, więc to jest fajne.
Uncle Rad!
Bardzo zachęcam Was do rozmowy, do pisania komentarzy, bo sobie będziemy na nie odpowiadać. Nie tylko na innych grach, ale na, na innych grach również, ale i również tutaj będę chciał bardziej właśnie w formie rozmowy to wszystko prowadzić.
Frisky!
Rozmowy o świecie Blue, może macie jakieś teorie, macie może jakieś ciekawostki. Moją ulubioną postacią z Blue, muszę wam powiedzieć, że jest Benji. E, lubię go jako rodzic, bo jestem też tatą. E, I jako, jako też myślę, że większość dzieci również przepada za Benjim. Jest to taki takie tata, który jest jakby takim marzeniem każdego dziecka. Tak mi się wydaje, żeby rodzice tacy byli, tak? Więc dlatego też uwielbiam te, tę postać. No i staram się być, chociaż to jest bardzo trudne, wiecie, bo w bajce bycie takim tatą jak Benji jest o wiele prostsze, bo oni tutaj się nie muszą martwić o pieniądze, a to jest największa jakby taka przeszkoda w byciu na co dzień takim tatą, w rzeczywistym życiu, tak? No bo jednak tutaj oni się aż tak nie muszą martwić o te pieniądze, nie jest to podkreślane w ten sposób i on jest taki wyidealizowany w takim miejscu, gdzie jest idealnie i można takim być. Natomiast wiemy dobrze, że, że to nie jest możliwe w realnym życiu, albo jest, jeżeli się ma ogromne ilości pieniędzy i nie trzeba się o nie martwić. Damian <clears throat> napisał komentarzyk tutaj. <clears throat> A gdzie ja jestem na, w tym filmiku, jak mój brat chce Robloxa ze mną zagrać, a ja nie chcę, to wtedy on się denerwuje, a ja wolę Minecrafta, bo to fajna gierka dla dzieci i dorosłych. Gra się przyjemnie, jak gram i czuję się samotny i w dodatku tremę, ale jak poznałem tę grę, to wtedy chcia- chciałem i mam, jeśli to czytasz, to moja krótka historia, jak poznałem i polubiłem Minecrafta. Postscriptum. Polubiłem, bo uczuciowa gierka dla dzieci. Miło mi, że to napisałeś, Damianie, bardzo, bardzo się cieszę. No wiesz co? No na Robloxa trzeba... Minecraft jest o tyle bardziej bezpieczny dla dzieci, że to jest w większości gra nastawiona na single player, na pojedynczego gracza. Można sobie grać bez dostępu do internetu, a Roblox to jest platforma też społecznościowa, gdzie jest naprawdę bardzo dużo ryzyk czeka na, na dzieci, na młodzież. Na młodzież może młodzież już jest troszkę starsza, ale na dzieci małe w szczególności, więc nawet nie wiem, od jakiego wieku jest ta platforma, chyba od trzynastego roku życia, nie? Czy od siódmego?
Minecraft jest też chyba od siódmego roku życia, jeżeli się nie mylę. Natomiast, no bo tam są te zombiaki, te pająki, takie straszne elementy, ale taki tryb creative, kreatywny w Minecrafcie jest bardzo fajny i były gdzieś nawet badania, że Minecraft może być używany i to w bardzo dobrym, dobrych em, wynikach do kształcenia dzieci, do uczenia dzieci. Gdzieś było właśnie takie badanie przeprowadzone, że dzięki Minecraftowi dzieci się uczyły szybciej, to znaczy Minecraft był wykorzystywany do nauki. Myślę, że to też za sprawą tego, że mm, jakby dzieci lubią Minecrafta, a jak coś lubi się, to się chętniej uczy, tak, dzięki temu, więc e, to, to akurat się nie dziwię. Ale fajną historię opowiedziałeś, pozdrawiam ciebie i twojego brata. E, tutaj się akurat z tobą zgodzę, to najlepsza gra ever. E, Lego Dimensions. A, okej. Nie wiem, czy kojarzycie taką grę jak Lego Dimensions. Jest to była gra taka, wiecie, na, na PlayStation, gdzie można było kupować sobie klocki Lego i wrzucać je do tego świata. To było bardzo fajne i można było postacie z Lego Ninjago razem, z innych serii były. były. Słuchajcie, to było piękne i bardzo się cieszę, że też mogłem nagrywać tego typu gry. To było, to, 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 to akurat było fajne. Myślę, że, że wam się też to podoba. Eee, Okej, zobaczmy dalej. Jakie tu mamy? Brot, kojarzysz kanał Tymexus? Nagraj z nim Plants, Plants versus. Zombie i kiedyś nagrał z Nianem, please. Oj, ja mam bardzo, ale to bardzo mało czasu, żeby nagrywać z kimś. Wiecie, to jest raczej w obecnej sytuacji prawdopodobnie e, niemożliwe. Wiecie, może kiedyś coś pomyślimy. Natomiast na razie jest to bardzo, bardzo utrudnione. Wow, tu można na tym grać. <laughs> Fajnie. Nie wiedziałem o tym. Czy planujesz jaki nagrać jakiś odcinek z innymi youtuberami, na przykład Soshibo, a jak kiedyś Plants versus. Zombie? Oj, raczej na razie, tak jak mówię, Soshibo z chęcią bym zagrał, czy z innymi youtuberami, tylko nie mam na to czasu, wiecie, żeby się zgadać z youtuberami, może z tymi młodszymi, młodszym pokoleniem to o wiele łatwiej, bo mają więcej czasu, ale ze starszymi osobami to one mają swoje prywatne życie, swoje prywatne sprawy. Soshibo pracuje w Nvidii, więc on też nie ma dużo czasu, wyjeżdża gdzieś, ma swój biznes. Ciężko by było, musiałbym do niego zagadać. Wiem, że on gra w weekendy, to wtedy musiałbym po prostu wbić do niego na live'a i, i tam z nim porozmawiać. O, patrzcie, z długiego psa znaleźliśmy.
Więc może w ten sposób jakoś e, to możemy zrobić. No ale kto wie, kto wie, to jest wszystko, wszystko przed nami, prawda? <clears throat> Jejku, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, czas tak szybko poleciał. Pamiętam, jak mając siedem osiem lat oglądałem cię codziennie i jak podobała mi się każda seria, czy to My Talking Tom, czy Ślimak Bob. Teraz mam piętnaście lat i strasznie miło jest tu wrócić i powspominać. Filmy są takie, jak zapamiętałam, czyli wspaniałe. Jejku, bardzo mi dziękuję. Nawet teraz bardzo fajnie mi się je ogląda. Dziękuję bardzo za zbudowanie mi dzieciństwa, jesteś niesamowity. Bardzo, bardzo miłe słowa. Słuchajcie, takie jakby takie rzeczy bardzo sprawiają, że moje serce rośnie i mi jest bardzo miło. Naprawdę cieszę się, że jako youtuber nie byłem wulgarny, nie po- pokazywałem właśnie wam tą pozytywną stronę, starałem się was czegoś nauczyć i macie ze mną mega fajne wspomnienia. Więc bardzo, bardzo się cieszę, że, że tak jest. I dla mnie to jest wielka radość właśnie czytając takie rzeczy. Niektóre osoby już mają po dwadzieścia parę lat, które mnie oglądały. To jest niesamowite, że jakby jesteście, część z was jest już dorosłymi ludźmi, którzy studiują, którzy pewnie już pracują. Nas, naprawdę jest to niesamowite. Część już, zdecydowana większość o mnie zapomniała, ale no, może kiedyś się im przypomni, prawda? Dziękuję, Wiktoria, bardzo mi miło i pozdrawiam cię serdecznie. Masz e, awatar w ogóle z trollów. Ja kiedyś grałem w taką grę troll, trolle i chyba jest na moim kanale, tak mi się wydaje. No, tak, tak to było. Trzymajcie się. Do zobaczenia.